Podstawą dobrej odporności są odżywcze posiłki bogate w pełnowartościowe białko i zdrowe tłuszcze. Jednak są produkty, które mogą odporność wspierać jeszcze bardziej, gdy wszystko inne jest zadbane.
Które produkty na odporność warto włączyć do naszej jesiennej diety? Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj powiem Ci, co robić i co jeść, aby zachować odporność w te jesienne dni. Razem przygotujemy też parę pełnowartościowych jesiennych dań. Zacznijmy od aronii. Zawiera bardzo dużo witaminy C, która jest silnym antyoksydantem i zwalcza wolne rodniki. Łagodzi też wszelkie stany zapalne. Wszystkie substancje zawarte w aronii doskonale stymulują układ odpornościowy do zwalczania infekcji. Wiedzieliście o tym, że sok z aronii odpręża, łagodzi napięcia dnia codziennego, a do tego bardzo korzystnie wpływa na stan skóry, włosów i paznokci. Można jeść świeże owoce aronii, ale ze względu na ten słodko-cierpki smak ja wolę jednak sok z aronii. Kasza jaglana może być podstawą jesienno-zimowych posiłków, a w połączeniu z korzennymi przyprawami będzie dobra i na słodko, i na słono. Jest nie tylko bardzo pomocna przy przeziębieniu, szczególnie katarze i mokrym kaszlu, gdyż usuwa nadmiar śluzu z układu oddechowego. Działa również rozgrzewająco oraz stymuluje układ immunologiczny. Do tego ma właściwości antywirusowe. Absolutna konieczność w mojej jesiennej kuchni to imbir. Co prawda nie przepadam za jego smakiem, ale nie raz uratował mnie przy mocnych przeziębieniach. Wspaniale rozgrzewa i pobudza układ odpornościowy, dlatego nie żałujmy go sobie w czasie przeziębienia, a nawet grypy. Pomaga przy kaszlu, nieżytach gardła i oskrzeli, Zalecany jest w stanach podgorączkowych i lekkich dreszczach. Może świetnie uzupełniać jesienne herbaty, posiłki, koktajle czy nawet po prostu wodę. Cynamon to przyprawa, która podnosi odporność, ale i łagodzi też nasz stres. Ciekawostka, pewnie o tym nie wiecie, ale łagodzi też wzdęcia. Cynamon zawiera mnóstwo przeciwutleniaczy, a także działa przeciwpasożytniczo, przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie. Dodatkowo zawiera takie mikroelementy jak chrom, mangan, żelazo, błonnik i wapń. Ja uwielbiam dodawać cynamon do owsianki, ale na spokojnie możecie dodawać je też do deserów, herbat czy sosów. Kurkumę można dodawać do wielu rozgrzewających potraw.
Swoje cenne właściwości lecznicze kurkuma zawdzięcza zawartości kurkuminoidów, a w szczególności kurkuminie, która stanowi od 2 do 5% kurkumy. Kurkumina wykazuje działania przeciwzapalne, przeciwgrzybicze oraz przeciwbakteryjne. Badania potwierdzają, że ta przyprawa sprawdzi się nawet w walce z nowotworami, chorobą Alzheimera, reumatyzmem czy cukrzycą. Codzienne spożywanie kurkumy podniesie Twoją odporność i złagodzi wszelkie stany zapalne w organizmie. Czosnek jest w mojej kuchni cały rok. Uwielbiam go! To naturalny antybiotyk. Zawiera allicynę, która ma działanie antybakteryjne i przeciwgrzybicze. Ponadto jest źródłem witamin, makro- i mikroelementów, aminokwasów, flawonoidów, związków śluzowych oraz olejków eterycznych. Działa korzystnie na układ krwionośny i odpornościowy. Pomaga regulować poziom cholesterolu oraz obniża ciśnienie tętnicze krwi. Zróbmy teraz krótką przerwę, bo dieta to nie wszystko. Co jeszcze trzeba robić, ale nie tylko zimą i jesienią, tylko przez cały rok, żeby być zdrowszym. Codzienne przebywanie na świeżym powietrzu dotlenia, ale też hartuje organizm. Idealnie byłoby wygospodarować chwilę na spacer w ciągu dnia. Ja staram się to robić prawie codziennie. Światło słoneczne wyraźnie poprawia nam nastrój i samopoczucie oraz rytm dobowy. Regularne spacery lub lekki bieg przy jesiennych pogodach przygotują organizm na nadejście mrozu. Zapamiętajcie, wypoczęty i zrelaksowany organizm jest mniej podatny na choroby, a długotrwały stres obniża odporność. W dzisiejszych czasach ciągle gdzieś się spieszymy. Stawiamy na rozwój i po pracy pędzimy na dodatkowe kursy, często zapominając o odpoczynku. Warto poświęcić chwilę każdego dnia, aby zadbać o siebie i naprawdę się odprężyć. To może być chwila z książką czy przyjemna kąpiel. Już kilka minut relaksu dziennie powoduje, że organizm się uspokaja i obniża się poziom stresu. Nasz organizm regeneruje się głównie podczas snu. Najlepiej, jeśli jest to około 7 godzin na dobę. Ciągłe ratowanie się kawą to nie jest dobre rozwiązanie, bo nasz organizm nie będzie wypoczęty i nie będzie miał siły walczyć z wirusami i bakteriami i łatwiej będziemy się przeziębiać. Ogromny wpływ na naszą odporność ma to, co jemy. Dobrze, abyście w okresie jesienno-zimowym jedli więcej gotowanych dań po to, żeby zachować ciepłotę ciała. Świetnie sprawdzą się tu ciepłe śniadania i zupy. Zupy warzywne z dodatkiem roślin strączkowych i kasz są niskokaloryczne, a przy tym dają uczucie sytości i przyjemnie rozgrzewają. Każdego dnia pamiętajcie o tym, żeby zadbać o odpowiednią ilość białka czy witaminy D.
Pamiętajcie też o co najmniej 5 porcjach warzyw i owoców. A skoro o diecie mowa, to wróćmy do produktów, które należy wrzucić do koszyka podczas jesiennych zakupów, żeby zadbać o odporność. Które warzywo kojarzy Wam się najbardziej z jesienią? Bo mi dynia. Jest bogata w błonnik, witaminę K, magnez, wapń, fosfor, miedź, cynk, potas oraz beta-karoten, który pozwala łagodzić objawy grypy i przeziębienia. Dodatkowym plusem jest to, że można z niej zrobić dosłownie wszystko. Desery, obiady, musy czy ciasta. Warto korzystać, dopóki sezon trwa. Sok z malin jest nie tylko pyszny, ale też wzmacnia odporność dzięki zawartości witaminy C, B1, B2, B6 i beta-karotenu. Kiedy już dopadnie nas jakaś infekcja, sok z malin zawiera kwas salicylowy, który ma właściwości napotne i przeciwzapalne. Maliny zawierają również garbniki, które oddziałują ściągająco na błony śluzowe i przyspieszają proces zdrowienia. Obecnie można kupić sok z malin 100% bez dodatku cukru, więc warto go wypróbować, dodając do zimowej herbatki. Miód i inne produkty pszczele to substancje o działaniu przeciwbakteryjnym, przeciwgrzybiczym i przeciwzapalnym. Bogate przede wszystkim w minerały, witaminy, probiotyki i antyoksydanty. Świetnie sprawdzają się we wzmacnianiu odporności, przeziębieniu czy zwalczaniu bólu gardła. Miód to naturalny antybiotyk. Jednak pamiętajmy, żeby z nim nie przesadzać i traktować go jako dodatek do herbaty, koktajli czy potraw. Czarny bez zawiera witaminę C i A i dużo antyoksydantów. Wspomaga odporność organizmu, polepsza wzrok, działa moczopędnie, a także wspomaga układ krążenia. Jeżeli już zdarzy nam się zachorować, to syrop lub sok z czarnego bzu zadziała rozgrzewająco, napotnie, a także ułatwi oddychanie. Pamiętaj o tym, że te produkty powinny być tylko dodatkiem do zdrowego stylu życia i pełnowartościowych posiłków. Jeśli nasze odżywianie na co dzień nie wygląda zbyt dobrze, to nawet najlepszy produkt nie poprawi naszego stanu zdrowia. To teraz chodźcie ze mną do kuchni, ugotujemy jaglankę z jabłkami.
Jak zrobić jaglankę z jabłkiem? Kaszę jaglaną przepłucz kilkakrotnie ciepłą wodą. Włóż do garnka i zalej mlekiem lub napojem roślinnym. To bardzo wartościowe źródło węglowodanów. Dostarcza m.in. magnezu, potasu czy fosforu. Gotuj pod przykryciem przez około 10 minut, czyli do czasu, aż kasza chłonie większość płynu. Pokrojone w kostkę jabłka Włóż do garnka. Ten dodatek to nie tylko witaminy, ale i błonnik wspierający pracę układu pokarmowego. Dodaj cynamon, który pozytywnie wpłynie na smak posiłku, ale i wspiera trawienie, i smaż na oleju kokosowym przez około 10 minut. Po ostudzeniu wymieszaj z miodem, który jest szczególnie ważny w okresie jesienno-zimowym, działa przeciwzapalnie i przeciwbakteryjnie. Gotową jaglankę przełóż do miseczki i podawaj ze skyrem, czyli źródłem pełnowartościowego białka, które jest budulcem naszego organizmu.
A może ktoś ma ochotę na koktajl na odporność?
A teraz czas na koktajl na odporność. Wapń z mleka lub napoju roślinnego wzbogaconego w ten składnik pełni ogrom ważnych ról w organizmie. Między innymi buduje kości i zęby oraz wspiera prawidłową pracę mięśni. Z kolei pomarańcza i banan to źródło błonnika zapewniającego lepsze trawienie oraz sytość. Dostarczają też m.in. witaminy C. Banan jest świetnym źródłem potasu i szybko przyswajalnej energii, przydatny szczególnie w diecie osób trenujących lub pracujących fizycznie. Płatki owsiane wspierają prawidłową pracę jelit oraz pozytywnie wpływają na układ sercowo-naczyniowy. Mogą obniżać poziom glukozy i cholesterolu we krwi. Miód oraz przyprawy zapewniają działanie przeciwzapalne i przeciwbakteryjne.
Jesień już trwa, a zima niestety tuż za rogiem, więc mam nadzieję, że te moje podpowiedzi pomogą Wam zadbać o odporność. Jeśli macie swoje sposoby o to, jak wzmocnić swój organizm, zostawcie komentarz pod filmem.